Siemaneczko widzowie, z tej strony Nagielowski i witam was w kolejnym odcinku z Zombie War Dead War cztery. No, ee, a, wiem co chciałem powiedzieć. Chciałem powiedzieć, że w tamtym odcinku robili, budow-, e, robiliśmy super broń, jak widzicie ukończyłem to wyzwanie, o którym wam, no, najlepszy czas osiem i pięćdziesiąt jeden sekund, minut. Wszystko mam zebrane i teraz przechodzimy do ostatniego rozdziału, czy, czyli rozdziału czwartego, Zemsta Schweigera. Lepiej dla mnie by to pasowało Zemsta doktora Schweigera, to by bardziej brzmiało tak. No ale dobra, to nie ja to wymyślałem, no ale dobra. Więc no, no to <clears throat> mamy tutaj tu bohaterski, tym razem mamy bohaterski wyczyn, nie jak w poprzednich tych rozdziałach, że nie było bohaterskich, tym mamy. Postaram się, jak coś już powiem, powiem, przygotowałem się trochę i sprawdziłem sobie, gdzie te rzeczy są, żeby no, po prostu potem skupić się na grze, niż tam na jakiejś braku jednej rzeczy. I tu spróbujemy też zrobić to wyzwanie, ale też nie wiem, czy się uda. No, ale tutaj będzie, będziemy niszczyć tą wieżę. I dobra, żeby, zanim zaczniemy, to nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę, kliknięciu dzwoneczka i przyciśnięciu tutaj przycisku subskrybuj, by być na bieżąco z moimi filmami i wspierać mój kanał. Dzięki temu. No dobra, nie przedłużając, zaczynajmy. No dobra, kontynuuj. Mamy dwa ulepszenia. To już ulepszymy tutaj, żeby nie było. Hmm. Ja bym dał w pistolet więcej. Hmm. W pistolet dać? Czy, czy, czy co tam mogę jeszcze dać? To dajmy w pistolet, bo w pistolet używam teraz. Dawajmy obrażenia. Dobra. Jedno jest ulepszenie. Hmm. Co tutaj teraz? O, wiem, mogę teraz trochę pistoletu ulepszyć bardziej. Bo w sumie na pistolecie mi z-, bo ja często używam pistoletu teraz. I dajmy sobie o. No i mamy fajnie. No i patrzcie, mamy już jakiś pistolet. O, mamy już sześćdziesiąt sześć procent. To tu bym dał jeszcze tę większą butlę, o. Bo nie wiem, czy chcę automat. Bo i tak to szybko już strzela. Wolę bardziej ogień, bo nie chcę, żeby to jakoś mega szybko strzelało też. No i super, mamy na trzecim ulepszenie tu i tu. Potem sobie władujemy w ka-, w Mosinka. Tu sobie dam to. <laughs> Tę maczetę przywiązaną do broni. I też daliśmy rygiel. Ale obrażenia sobie dam. O Jezu, to będzie tak biło, że to chyba będę wszystko na strzała znosił. No. Potem sobie to może jak będę chciał, to sobie jakimiś innymi karabinami będę grał. Znaczy jak tak, o, na przykład sobie może będę później grał takim o, tylko że będę musiał sobie grę powtórzyć, bo to są wyzwania do, robi-, do robienia. A to ma jakie ulepszenia? No dość trochę inne. Co to ma?
A. Dobra. Ale jeszcze z tym, bo się trochę zamyśliłem. Dobra. Wszystko mamy poulepszane. I za chwilę, będzie, za niedługo będziemy mieć jeszcze kolejny tutaj profil. I już wiem, co dam. Tutaj dam se to. Ładownicę do, na amunicję do pistoletu. To se na pewno dam. Dobra, nie przedłużając, włączajmy już grę. Bo się już trochę zagadałem. Ale dobra. Włączajmy i idźmy, idźmy wystrzelić tą rakietę, którą budowaliśmy tak długo. Znaczy, nie, nie tak długo, no ale wiesz, wiecie, o co chodzi. Dobra, ładuj, ładuj się, ładuj się. Dobra jest. Dobra, jesteśmy.
Ah, well done, and now the bomb is complete, we can finally avenge poor Doctor Schweiger. Avenge the dog? Why? What happened? I thought you knew. The doctor, he went to the site to measure the temporal frequencies, but the Hell Tower, it appeared right on top of him. He was destroyed in an instant. It can't be. Bruno, it's Schweiger. He's, he's dead.
Dead? That reckless fool. We can't let his death be for nothing. You must stop that storm.
You can do this. I believe in you. But just to be safe, grab some supplies from the bunker on your right. Much obliged, Carlos.
No, słyszeliście, co powiedział przy ten Carlos. No, niestety doktor Schweiger nie żyje. Dobra, zobaczmy, co tu możemy wziąć takiego ciekawego. O, flara artylerii. Dobra. Boskie granaty, nie wiem, czy aż tak chcę te boskie. Jakoś tych boskich nie przepadam dalej za nimi. Zobaczmy. Dobra. No dobra. Mhm. Oj, czekaj, co się zapatrzyłem. Zobaczmy, czy coś tu jeszcze może tu będzie u góry. Mm, talerzówkę czy chcę? Nie, nie chcę chyba talerzówki. Dobra, weźmy już te, weźmy już te boskie granaty, bo i tak zbytnio wyboru nie mamy z tymi boskimi granatami. Dobra, chodźmy do drzwi i wychodzimy. Przy okazji tutaj, o, patrzcie, patrzcie, co mamy na start. No, czekajcie, taki jeszcze taki testowy strzał strzelę. Nic tak, tylko taki testowy to był. Dobra. O!
Oh, a giant!
Dobra. O, o, bohaterski czyn. Właśnie dlatego się trochę przygotowałem, żeby zrobić dla was to szybko takie, takie to pierdoły i się skupić na ogólnej misji. Tu właśnie już się nie dziwcie, że będę tu wiedział wszystko. O, widmo. Co to? Widmowy pancernik. Hmm, dziw, ciekawe. Dobra, załadujmy. Tu już mamy od razu upgrade kita. Um, chwila. Co nam jeszcze? Jeszcze dokument, a to jest w bunkrze, no to już...
Okay, here's the plan. Head upstairs and find the lever that activates the conveyor belt. Pull it, and the bomb will be moved into position. Once you've activated the lever, the noise will alert every zombie in the area, so make sure you're ready. The bomb won't work if there's nobody left to fire it. Well, it wouldn't be fun if it was simple, would it?
Mm, dobra. Dobra, niech te granaty tu będą. W razie co, to sobie wezmę. Dobra, uruchom przenośnik rakietowy. Dobra, no to biegniemy. Zebrane mamy wszystko. W razie co, to sobie to wybiorę. Żeby mi zrobić zadanie. To chodźmy tu na górę.
Here we go! Chocks away!
No dobra, widzowie. No to zaczynamy. No dobra. No to zaraz rozkręcamy piekło. Tu jedzie? Jezu, jak wolno.
Dead alert! Here they come! Hold your positions and defend that bomb!
O, o już widzę. I oni wszędzie, z, z każdej... Co to było? Ja włączam światło. Dobra. Ja muszę załadować. Jeszcze nie wiem, z których stron jeszcze będą mogą przychodzić. Dobra, macie. No to będziemy tu bronić. Jak coś, to widzowie będę siedział cicho, żeby się skupić. Dobra, załaduj. No trochę ich idzie. Dobra, śmigło. No i mielimy. Hehehe.
Not bad for a dead fella, eh?
Jak to?
Engineer!
No trochę jedzie jakby to.
Dobra. Spoko, zanim tu dojdą, to minie trochę czasu. Co to? Tam też idą. Ej, Gunner idzie. Dobra, niech tylko Gunner wyjdzie, to go załatwię. No i padł.
Righto. Any chance of getting it moving faster, Obi?
O kurde. Spinaczka.
This is as fast as it goes.
Właśnie dlaczego to tak wolno jedzie, kurde.
Oh, you.
O! Dobra, nie, to zapomniałem, że ja mam artylerię. Ty właśnie. Dobra. Masz i zobaczmy, kogo zabijemy. O kurde. O, sześciu, dobra. Ej, idą te plujki tu jeszcze. O! Skąd tu wchodzą? A, tu jeszcze są schody. Czekaj. O. Dobra, spoko. Nie jesteś...
Arrow's running low.
Dobra. Zrobimy... Robimy animację. Dobra, przeładujmy. Dobra, musimy załadować. Ile tam? dziewięć mam. Kurde, trochę się i tu robi, nie powiem. Dobra. Fatality.
Couldn't have done better. You are spitfires all round.
Ała, ała. Dobra, zabójstwo robimy. Dobra, jedzie. O kurde.
There goes the arrow.
Dobra, slow motion. No i koniec z tego. O! Wdychaj.
Kurde, ci mają maski. Dobra, robimy tak. Dobra, przeładuj. No i fajnie, o wiele więcej ammo ma to. Gdzie jest ta bomba? Jezu, jak to jedzie wolno. Co, już ammo nie mam? Dobra, robimy tak. Dobra, i ładujemy.
Oh, blast, he's only gone and got stuck.
Damn it! Get up to the launch pad and see if you can restart the sequence.
Dobrze, że tu jestem.
<laughs> On the move again, I'm glad to say.
Dobra.
Glad to hear it. Now keep holding that line.
Co to jedzie? Co, kurde? Nie gadaj, że to zombie tank. Kurde, zombie P Z, P Z dwa. O, i ma karabiny z każdej strony. O kurde, i to jeszcze strzela. <laughs> Zombiak rozjechał, nie powiem. To jest fajnie.
Zombie tanks now. Take cover and use your explosives.
O kurde. To będzie trochę trudne z tym moim obecnym położeniem. Ha! Kurde, dobra, uciekamy stąd. Muszę amunicję załadować, bo już nie mam ammo. Kurde. Kombinator, o. O kurde, kombinacja sto. Ładuję amunicję. Dobra, musimy przeładować rzeczy, bo ja nie mam a... Czyli bo ja muszę przeładować sobie bronię, bo ja tam ammo prawie nie mam w tym.
The missile is in position, but we can't calibrate it until that tank is taken out.
Hmm. Dobra, spoko. To czekaj. O, idealnie. Mam pancer Shreka. Ty, czołg. Fuck you. O kurde. A, strzela. Nie. Nie. A, strzelił w moim kierunku. Dobra, zabijemy nożem. Pancerz, mam jeszcze trzy strzały. Jezu, to jeszcze w moim kierunku. Ej, co jest? Kurde. Jezu, tu nie wiem, co ja mam zrobić. Ej. To nie jedzie ten czołg? Nie, on się patrzy w moim kierunku. Czy ja muszę, bo ja muszę sobie te punkty. Dobra, jolo. Kurde. No i zginąłem. No bo trudno. Jeszcze raz.
On the move again, I'm glad to say.
Glad to hear it. Now keep holding that line.
Dobra. Dobra, skipujemy tą animację.
Zombie tanks now.
Kurde bele.
Mio Dio. Take cover And use your explosives.
Dobra, gdzie to pancerz Shrek? Ej, nie mów, że pancerz Shreka tu nie ma. A nie, jest. Dobra. Muszę go jakoś zniszczyć. Dobra. Musimy go tak jakoś zajść, żebyśmy mogli strzelić, bo ten czołg będzie nas załatwiał. Dobra, strzelmy jednym. Kurde, strzelają w naszym kierunku. Neget. Dobra, rzucam to.
The missile is in position, but we can't calibrate it until that tank is taken out.
Dobra, załatwiamy. O. O Jezu, blisko. A. Dobra, przez bunkier, przez bunkier, przez bunkier. Musimy przejść. Albo czekaj, może z bunkra jakoś strzelimy. Czekajcie widzowie, może to jakoś wykombinuję. Gdzie ten czołg? Tylko tu zombie idzie. Masz kurde bele. Nie mam jak nie mam czystego strzału. Ej, tu sięga przez ścianę? Kurde, ja się odsunę trochę lepiej. Dobra, heal. O, ale tu widzę, że jakieś tam shotguny są tu. O, ten czołg sobie pojechał, widzę. O, najka zombie inżynier, scena ukończona. Spadam. Dobra, chodźmy. Kurde. O nie, to w moim kierunku. Dobra, ale mu musi ten czołg przejechać. Dobra, czekamy na ten czołg. Kurde. Dobra, musimy chwilę odczekać tutaj. Ten czołg tu nie wiedzie. O, spróbujmy. O. O. Coś tam dostał, ale czy to coś mu zrobiło, to nie wiem. Tylko, bo tu zombie mi zasłania.
Ło, coś zrobiłem. Jest, trafiłem serce. Co, co, co? Gdzie? On nadal stoi. On się nie ruszy teraz. Dobra, czyli, aha, czyli ten pojazd ma dwa serca, czyli ja muszę zniszczyć, zrobić trochę dziurę w drugiej stronie. No to jest problem. Jak, dobra, jak my tego mam osiągnąć? Nie wiem, dobra, jolo. Dobra, ciul nie umie strzelać. Dobra. Dupa mu. Dobra, on stoi pod dziwnym kątem. Może uda mi się trafić jakoś. Dostał, dostał raz. Ej. Dostał drugi. Jest! Dupa! Zniszczony. Dobra.
Launch pad! I say, how exciting!
Nie bombo. Dobra. Czyli zobaczę, czy jeszcze gdzieś jest tutaj wyrzutnie flar, widzowie. Bo czołg pokonany, nie powiem. Dało się. Zginąłem, ale pokonałem czołg. No, oj.
Not my power,
Pełne. Idzie ich jeszcze więcej. Dobra, weźmy sobie karabin ciężki i idziemy. Ale musi tu być gdzieś jeszcze chyba jakaś wyrzutnia flar. Bo ten strzał tu mi się trochę tam nie udał wtedy. Ej, zobaczmy, co tu jest. Mam farta. Dobra, wyrzutnia. Dobra, widzowie, to dajcie mi chwilę. Muszę pozbierać zombie dookoła. Dobra. Dobra, ile mam? Ile mam? Yy, dobra. Za blisko. Dobra. Dobra. Oddychaj. Okej, uciekamy. O kurde. Dobra. E, no tak, ciebie nie zabiję. Dobra, jak? szesnaście, kurde. Ej, idealnie, jeszcze tutaj. Jeszcze tu walniemy. Dobra.
Oh, you hop!
U, ej, nie! Proszę, nie chcę ginąć, nie chcę ginąć.
Oh, I say, I work, Hector.
Jest, zrobione. Dobra. Jakoś killa trzeba zrobić i się uleczyć. Dobra. A właśnie co tutaj jest? Bo tak nie za... A, to te święte. Dobra, na tobie zrobię to. No. I trochę H P weszło. Dobra. Skalibr...
Calibration started.
Dobra, kalibrujemy.
Any idea how long this will take, Carlos?
It should take about half a minute before we are ready for launch. Wait. What's that noise?
Too many of the devils. We have to launch now.
No, it has to calibrate. Just hold the line and prepare to fire.
Dobra.
You know, this blasted plan better work now.
Dobra, cof-, wycofamy się.
That's it! Calibration complete! Fire when ready!
On the way, old fellow.
Dobra, zanim to zrobimy, bierzemy to. Dobra, widzowie, y, jakoś mi się udało to, ale ten czołg pokonaliśmy. Myślałem, że będę musiał te dwa serca bić, ale znaczy udało mi się pancerz Shrekiem to zrobić. Dobra. Tylko zrobimy tak, tak się przeryjemy do tej rakiety. Oj, to jest ładne. Dobra. Przebijamy się. Co jest? Dobra, i biegniemy na górę.
Oh, a giant!
Co, olbrzymy? No faktycznie. Hehe. Tu jest spokój. No to widzowie, fire in the hole. Ognia! No i jak? O, tu jakieś zombie widzę, że są. No i ognia. I poszła. I prosto w wieżę. Ej, pa-, ej, wciąga nad zombiaki. No i? O, jeszcze jakieś trochę trzęsienia. Dobra, jest git.
No i zniszczyliśmy drugą wieżę. O, ej. Już się jakieś tam kości pojawiają na tym tronie. No i ładnie. O, na kilka zabójczych eksperymentów. Okno profilu. O, i kolejne okno mam odblokowane. Jeszcze jakiś achievement wpadł. Słyszałem właśnie. No dobra, widzowie. No to skoń-, zakończyliśmy cały chapter zabójcze eksperymenty. Teraz przejdziemy na chyba... Nie, następne to chyba było zabój, yy, zabójcze yy, trupie zoo. To będziemy tam mieć dopiero zabawę. No ale dobra, ja wam dziękuję za oglądanie. Nie zapomnijcie zostawić sub-, łapki w górę, dzwoneczka i subskrypcji. I bądźcie na bieżąco z moimi filmami. No, udało nam się pokonać zombie tanka. Już mówię angielską wersji, wersją, ale chodzi o z-, czo-, zo-, zombie czołg. Ale powiem, no, ja kiedyś miałem taką wizję tutaj, żeby zobaczyć zo-, y, czołg, ale Tigera. Zombie Tiger. Ja już wyobrażam sobie walkę z tym czołgiem, po prostu to byłoby ciekawie, taki zombie kurwa Tiger. No to by byłoby ciekawe, bo to, bo to jest wersja, bo to jest jakby P Z chyba. Ciężko stwierdzić po tych zniszczeniach, ale no naprawdę ciekawy pomysł na taką machinę tutaj. Ale dobra, no to ja wam dziękuję. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć!